Witam, wróżka Luena i zapraszam wszystkie bliźnięta do wysłuchania przekazu runicznego na pierwszy kwartał. Sprawdzamy, co się będzie działo. Co tam słychać u bliźniąt. A o związkach posłucha. Pewno nie w każdym związku u bliźniaka, natomiast jest tutaj posłucha. Nierealizowanie potrzeb. Tęsknota za czymś, za bliskością, za cielesnością, za zrealizowaniem, za jakimś ciepłem w związku, zrealizowaniem swoich jakichś oczekiwań. Tu jest skupianie się na brakach, na swoich potrzebach, w jakiejś takiej sferze, że po prostu bliźnięta nie otrzymują w związkach tego, czego chcą. No i też jest taka rutyna w związku, czyli praca, dom, rodzina, zakupy. Natomiast tej bliskości tutaj niewiele jest. Ona jest jakaś taka zamrożona. Sprawdzamy dalej. Tutaj ma bliźniak szansę na zrealizowanie się z tym, że on po prostu nie wie, w jakim kierunku pójść. Tutaj jest nieznajomość swojego celu, tego, co by bliźniakowi przyniosło sukces. Jest takie troszeczkę za dużo kierunków po prostu bliźniak wybierze, nie będzie wiedział, w którym kierunku podążyć, który jest ten właściwy, który dałby sukces, jakąś realizację siebie. Bogactwo inwentarza tutaj jest u niektórych bliźniąt. Dobre runy są na jakiś sukces związany z firmą rodzinną, na robieniu coś razem z rodziną, z członkami rodziny i po prostu, bo tutaj można polegać na rodzinie, także to jest też wyjazd rodzinny jest pokazany dla niektórych bliźniąt. Generalny jakiś taki sukcesywny też wyjazd, jest też przeprowadzka. Taki wyjazd, który dużo daje. I jaka runa by była pożyteczna, wspierająca przez te 3 miesiące dla bliźniąt?
Mannas. Mannas, czyli wsparcie od ludzi. Wsparcie od ludzi i tutaj życzliwość ludzka. No i teraz jakiej energii będzie brakować bliźniakom? Ingwas. Ingwas. To troszeczkę powinny bliźnięta wgłębiać się w siebie, czego tak naprawdę oczekują. No i sprawdzamy na styczeń. Tutaj będą wspólne jakieś spotkania, komunikacja, dużo się będzie działo, spotkania towarzyskie. Tutaj po jakiejś przerwie bliźniak będzie wychodził do ludzi. To są jakieś eventy, uzdrawianie jakichś rozmów, czyli też rozmowy z osobami, z którymi się dawno bliźniak nie widział. Spotkania także służbowe. Mogą być też jakieś dobre wiadomości dla twórczych bliźniąt. Tutaj są też zdane egzaminy. Powinien też dosłownie uzdrowić radość bliźniak w swoim życiu, czyli te swoje smutki jakieś pozażegnywać. No i teraz luty. Tu mogą być jakieś niespodziewane wydarzenia w lutym. Także powinien być czujny miesiąc luty bliźniak. To jest też pogodzenie różnych przeciwieństw na luty, czyli wody i ognia. No i troszeczkę konieczność jakiejś ochrony, czyli zadbać o siebie powinien, szczególnie w lutym bliźniak. Dobre finanse, jeśli chodzi o marzec. Dobre finanse, bardzo fajnie tutaj pod względem finansowym. No i też dobrze dla osób, które posiadają jakieś oszczędności, czyli jakieś zyski też można zainwestować. Mogą się jakieś zmiany w relacjach podziać, jeśli chodzi o marzec. Także no, bliźniak troszeczkę zapragnie zmian na linii relacji, jeśli chodzi o marzec. No i teraz sprawdzamy. Runa podsumowująca.
Turizas. Turizas, przekuj swoją siłę w coś dobrego, bliźniaku. Tą swoją taką energię, nadmiar czasami energii przekuj w coś dobrego, czyli generalnie w jakieś tworzenie. No i sprawdzamy. Sprawdzamy, co będzie ważne przez te 3 miesiące dla bliźniąt. Rodzina, załatwienie spraw urzędowych. Będą jakieś zmiany na linii rodziny. Jeśli chodzi o bliźnięta. Kształcenie. Kształcenie. Tutaj jakieś kształcenie, jeśli chodzi o dom bliźniaka, czyli osoba ważna dla bliźniaka będzie się kształcić, to mogą być dzieci, to mogą być jacyś członkowie rodziny, będzie to ważne, czyli zdobywanie jakiejś wiedzy. Tu bliźnięta będą troszeczkę błędy popełniać, jeśli chodzi o znajomych, czyli troszeczkę nie mówić niektórym osobom o jakichś swoich ważnych dla bliźniaka sprawach, no bo nie wszystkie po prostu informacje na temat bliźniaka powinny być usłyszane przez znajomych. Także tu bliźniak powinien wykazać się dyskrecją. Dobre relacje towarzyskie, tutaj też to już chyba w runach się też pokazało, jakieś takie kontakty także dla niektórych bliźniąt z cudzoziemcami, spotkania, no i też wspólne wyjścia bliźniaka z partnerem. Także tutaj bardzo fajnie pod względem towarzyskim też. No i sprawdzamy mentalnie, co się będzie działo. Mentalnie, jakie będą odczucia bliźniaka przez następne 3 miesiące. Samopoczucie bliźniaka.
Niektóre bliźnięta nie chcą być oceniane, czują się pod presją, nie chcą być oceniane, mają taką postawę obronną. Będą miały sytuacje stresowe w pracy i też takie naciski, po prostu wymuszanie czegoś, działanie pod presją też szybkości. No, chcą już się troszeczkę zabawić bliźnięta. No, ponownie, że tak powiem, po przerwie się zabawić. Będzie potrzeba wykorzystania jakiejś szansy dla siebie. No i tutaj nie przyspania czegoś, żeby po prostu no, przeciwnik nie wykorzystał jakiejś wiedzy bliźniaka po prostu wtedy, kiedy on nie będzie czujny. Podróże tutaj też są dla niektórych bliźniąt. Kreatywność, także bliźniak powinien wykorzystać swoje jakieś atuty. Być kreatywny, wykorzystać swoje atuty, troszeczkę zdystansować się do przekazywanej informacji mu, no bo czasami te informacje trzeba przesiać tak dla siebie. Tak, tutaj bliźniak chce już jest gotowy na to, żeby spontanicznie się poddać chwili i po prostu coś po prostu, żeby ruszyło w jego życiu i żeby się zmieniło. No i teraz podsumowanie dla bliźniaka. Rycerz mieczy, szybkość słowa. Szybkość słowa, czyli to, w czym się najlepiej bliźnięta czują w rozmowie, w dyskusji, w wymianie informacji, w posługiwaniu się biegle słowem. To rycerz mieczy to też wiedza generalnie i komunikacja. To powinno być ważne dla bliźniąt przez kolejne 3 miesiące. No i bliźnięta powinny zrealizować siebie, bo niektóre mają z tym problem. Tutaj się też wyłaniają jakieś problemy z satysfakcją w związkach. I moje drogie bliźnięta, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.